Szanowni drodzy Państwo, dzień dobry. Dzisiaj najprawdopodobniej powstanie kolejny odcinek. Ja przyjechałem do Lipska, jest to małe miasteczko w województwie podlaskim i tutaj jest mój ulubiony market budowlany, nazywa się Krówka. Jest tak idealnie wszystko rozmieszczone.
Będę musiał poprawić tą podłogę, tak jak wielu z Was pisało mi w komentarzach pod poprzednim filmem, gdzie znalazłem gnój w podłodze. No trzeba troszkę użyć włókna szklanego, albo być może żywica z tym włóknem szklanym, tak? Jest jedna dziurka szeroka na... Nie, jak kciuk nie, bardziej jak ten mały palec. No trzeba to zakleić przynajmniej na drogę, a później pomyślę, jak już przyjadę na Pomorze, o tym, żeby gdzieś to pospawać. Chociaż być może nie będzie takiej potrzeby. Położę się też pod spód samochodu i zobaczę, jak ta podłoga wygląda z drugiej strony, od spodu. Też ją przeczyszczę, zakonserwuję. No i zamówiłem rolkę alubutylu, żeby tą podłogę poprawić. Jeżeli chodzi o przednią podłogę, to ten temat będzie zakończony. Idziemy do sklepu.
I od razu na farby i te inne akcesoria szukam tej masy, żeby uszczelnić. Czy to tu? To bardziej chyba w motoryzacyjnym coś takiego znajdę. Akurat mieli szlifierki kątowe, przecenione, no i musiałem, bo poprzednia mi szwankuje. Za 199 zł, zaraz pokażę, jak wygląda. Nowe śrubki do montowania plastików, bo tamte to wiadomo, przegnite. Tak wygląda nowa szlifiereczka, całkiem masywna. Nie wiem, co to za firma Wander w sumie, ale 2 lata gwarancji jest. Więc co tam się wiele szczypać w tej cenie. Oprócz tego kupiłem za 42 zł taką otwornicę do zrobienia otworów przewodów do Webasto. Będę musiał robić w podłodze oczywiście. I listkowe tarcze właśnie na tą szlifierę do obróbki drewna, jak będę budował zabudowę. I teraz do motoryzacyjnego po parę gratów. Oryginalna wykładzina się suszy i tu tylko takie skrawki gąbki wyłożyłem. To jest ten otwór, który muszę zaklajstrować. Rdza żadna tutaj nie wychodzi, więc chyba jest ok przygotowane, ale jeszcze preparatem jakimś to przygotuję, przynajmniej od spodu. I tutaj wszędzie też jest git. Powinno być dobrze. Mam przynajmniej taką nadzieję. No i wsio. Szlifiera i zaczynam robotę. Także teraz timelapsik. To miejsce, gdzie są te dwie dziurki, to muszę zeszlifować z powrotem i tutaj nałożę tą matę szklaną. I od spodu patrzyłem, podłoga jest zdrowa, też ją delikatnie tylko przeszlifuję i prysnę.
A tak wygląda ta wykładzina od strony kierowcy. Nie wiem za bardzo, co z nią zrobić. Jest jeszcze cały czas wilgotna. Ta woda nie chce tak łatwo stąd wyjść. Więc ciężko cokolwiek tu kleić, skoro to cały czas mokre. No trudno, może poszukam i znajdę coś takiego w necie. Jest tu kartka. Ładna dzisiaj pogoda, ale godzina 14. No i biedny Sebastianek musi zabrać się za robotę. Będę odkręcał fotel. Wstępne prace do montażu Webasto i obrotnicy fotela. Niestety zima przyszła na Pomorze. Vito umyte, bo po podróży całe było w soli. <laughs> Podsufitka w pokoju, muszę się tego pozbyć i to jak najszybciej, jakby ktoś chciał kupić, to podsufitka z Vito z Longa na sprzedaż. I te plastyki zresztą też. Jaki jest plan? Plan jest taki, żeby zamontować piec od Webasto tutaj. Muszę poodkręcać te wsporniki, te wzmocnienia, które są do fotela podwójnego. Ja go tutaj nie chcę, ma być pojedynczy. Ten niestety fotel jest nieobrotowy i nawet nie jest regulowany przód-tył. To jest takie zwykłe krzesło takie, no. Oparcie tu jakieś regulowane ma. No coś tu ma, oparcie regulowane chociaż. Najchętniej bym kupił fotel, który jest regulowany przód-tył, ale z tego co widziałem, to są bardzo drogie.
Więc zamontuję obrotnicę do niego. Mi to tam nie robi różnicy, ja na tym fotelu nie siedzę, ale będzie po prostu zwiększał przestrzeń, jak już będzie zrobiona ta przestrzeń kamperowa. Tutaj już zamontowany jeden płat tego alubutylu. Miałem to ładnie wyczyszczone wczoraj i dzisiaj już jest na zicher wszystko fajnie wyschnięte. No i jeszcze tutaj, ale to dopiero po tym, jak zdejmę fotel. Kilka zagadek odkryłem w tym samochodzie, za chwilę wam pokażę, ale też znalazłem kasy trochę. Na razie tyle, jakieś 15 zł. Zobaczcie, wymontowałem obydwa fotele. Ten, który sądziłem, że jest nieregulowany, to on tutaj ma obcięte to cięgno do przesuwu i on normalnie po tych szynach jeździ. Nie potrafię znaleźć odpowiedzi, dlaczego ktoś to obciął. Wiecie, ta wajcha taka, żeby odblokować i jeździć fotelem. No nie czaję, po prostu nie czaję, po co ktoś to obciął. Kostki od airbaga na pewno nie podłączony, bo nie ma za bardzo do czego. On tu nie ma żadnych kostek, ten fotel. To jest jedna zagadka. Druga, wymontowałem wspornik do tej całości, bo tutaj no powinien być fotel, znaczy powinien, może być fotel dwuosobowy. Ja go nie będę montował. Myślałem, że jak wymontuję ten wspornik, to no nie będę tutaj tego używał. Rozwiercę te nity i się bym tego mógł pozbyć. No ale kurde, tutaj z tej strony nie będzie żadnego wzmocnienia i on będzie miał tendencję, żeby się wyginać, więc no kurde, najprawdopodobniej albo kupić oba fotele z koszami, z tą podstawą fotela, jeden i drugi, albo zamontować to z powrotem, bo tak naprawdę no niczego to nie tracę w tym momencie. Oprócz tego jakiś dziki przełącznik od świateł, ale nie reaguje na nic. Nie wiem po co. Na razie jeszcze do tego nie doszedłem. Jakiś kabel na lewo, praktycznie niezaizolowany. Dobrze, że w porę zobaczyłem i wymontowałem go.
No i tak z ciekawostek to tyle. Tutaj będzie piec od Webasto. To też nie jest głupie rozwiązanie, bo pod spodem można sobie zamontować safe na jakieś pierdoły, jak już gdzieś się pojedzie w jakieś dziwne, dzikie kraje. Jakby się tak złożyło, no to warto mieć safe i to będzie dobre miejsce, można przyspawać, przykręcić i to nie jest głupie. Na dzisiaj tyle. Muszę na spokojnie usiąść, pomyśleć, jak to rozwiązać. Może podszukać jednak foteli z podstawą nawet od 638. Są dużo tańsze, ale z kolei mam obrotnicę od 639 i to już kombinacje by były. Bo obawiam się, że jak zamontuję z powrotem ten wspornik do dwójki, do podwójnego fotela, no to może właśnie utrudniać obrót tego fotela. Dużo pytań, mało odpowiedzi, a wszystko będę musiał po prostu metodą prób i błędów. No ale w ten sposób poznaję tutaj wszystkie bolączki tego samochodu. No, ten kabel na dziko był podłączony normalnie plus, minus do akumulatora, a końcówki sobie tak latały po samochodzie. Bardzo mądrze, bardzo, bardzo mądrze. Ja rozumiem luty, styczeń, ale to jest prawie 10 marca. Nie wiem, który dzisiaj jest, 9? Czy 10 nawet. No, ale żryjcie robaki, bo efekt cieplarniany. A tutaj tak wygląda rzeczywistość. Muszę przykręcić fotel z powrotem kierowcy i jadę do Rafała, mojego głównego mechanika od zadań specjalnych, i będziemy robić podstawowe wymiany olej, zerknie w hamulce i być może uda się zrobić coś ze skrzynią, bo dwójka ciężko wchodzi. I może być tak, że będzie skrzynia do wymiany albo synchronizator, ale to wiadomo, że się nie opłaca, więc najprawdopodobniej spróbujemy ratować to, co jest, a jeżeli nie, no to 600 zł używka, skrzynia, szóstka i no sorry, tak wygląda <laughs> rzeczywistość. Będzie robiona skrzynia i hamulce. Tak patrzę, takie Movano też nie jest złe. To nie jest Movano, tylko Vivaro. Nie jest wyższy? Możliwe, że parę centymetrów od Vito wyższy, ale Vito jednak bardziej mi się podoba. No, zanim zacznę robić jakieś tam zabudowy, to najważniejsza jest kwestia mechaniczna, hamulce i skrzynia biegów, żeby było tak jak należy. I tu się będą działy grube naprawy.